Terminologia DanMachi. Organizacje. Familia Familia składa się z poszukiwaczy przygód i zwolenników, którym przewodzi Bóg lub bogini. Ich nazwa pochodzi od imienia Boga lub bogini, którzy nimi rządzą, na przykład Hestia jest głową Hestia Familia. Większość familii to familie eksploracyjne, chociaż istnieją inne typy, takie jak typ biznesowy, typ przemysłowy, typ medyczny, a nawet typ narodowy. Każdej familii nadawana jest ranga od I do S na podstawie wielkości i osiągnięć, co jest brane pod uwagę przy określaniu, ile pieniędzy każda familia musi zapłacić gildii podczas miesięcznych podatków. Niektóre familie, takie jak Hermes Familia, nie zgłaszają awansów, aby uniknąć płacenia więcej, jednak jest to nielegalne. Kiedy familia eksploracyjna osiągnie rangę D, gildia wymaga od niej rozpoczęcia wypraw. Bóg bogini Familia składa się z poszukiwaczy przygód i zwolenników, którym przewodzi Bóg lub bogini. Ich nazwa pochodzi od imienia Boga lub bogini, którzy nimi rządzą, na przykład Hestia jest głową Hestia Familia. Większość familii to familie eksploracyjne, chociaż istnieją inne typy, takie jak typ biznesowy, typ przemysłowy, typ medyczny, a nawet typ narodowy. Każdej familii nadawana jest ranga od I do S na podstawie wielkości i osiągnięć, co jest brane pod uwagę przy określaniu, ile pieniędzy każda familia musi zapłacić gildii podczas miesięcznych podatków. Niektóre familie, takie jak Hermes Familia, nie zgłaszają awansów, aby uniknąć płacenia więcej, jednak jest to nielegalne. Kiedy familia eksploracyjna osiągnie rangę D, gildia wymaga od niej rozpoczęcia wypraw. Bóg bogini bogowie i boginie zaczęli schodzić do niższego świata z nieba tysiąca lat temu. Niektórzy byli od tego czasu, a niektórzy zeszli dopiero niedawno. Zabrania się im używania ich mocy, znanych jako arkanum, i mają takie same zdolności fizyczne jak zwykli ludzie. Pomimo zasady, mogą używać swojego arkanum pod pewnymi warunkami tylko do użytku z lustrami, takimi jak transmisje gier wojennych. Chociaż nie są częścią ich arkanum, bogowie i boginie emitują aurę znaną jako boskość, która pozwala innym rozpoznać ich jako takich, a są pewni bogowie, tacy jak Zeus, Odyn i Kali, którzy są w stanie całkowicie ją ukryć, aby wtopić się w tłum zwykłych ludzi. Bóstwo Boga najwyraźniej ma kolor, ponieważ Thanatos został opisany jako ciemnofioletowy, gdy go uwolnił, i można go wyczuć w całym Orario, jeśli Bóg uwolni go na wyższych piętrach dungeon. Inne dozwolone zdolności obejmują uroki bogiń piękna. Jeśli jakikolwiek Bóg lub bogini złamie zasady, zostanie siłą odesłany z powrotem do nieba. Wszystko bogowie i boginie z dużą familią mogą żyć wygodnie dzięki zarobkom swoich dzieci, podczas gdy bogowie i boginie z małej familii, tacy jak Hestia, Miach i Takemikazuchi, pracują, aby zarobić pieniądze. Liczba bogów i bogiń w niebie stała się tak mała, że pozostali bogowie i boginie pracują bez przerwy, aby prowadzić dusze zmarłych.
Gildia Gildia jest organizacją, która zarządza familią w Orario i świadczy usługi poszukiwaczom przygód. Denatus Denatus to spotkanie bogów odbywające się raz na trzy miesiące. Omawia się wiele rzeczy, a awanturnikom, którzy awansowali, podaje się pseudonimy. Gra wojenna Gra wojenna to bitwa między familiami z ustalonymi zasadami. Bogowie i boginie wykorzystują członków swoich familii do wyrażania swojej woli, podobnie jak w wojnie zastępczej. Specjalny Denatus jest trzymany, aby ustalić zasady i zdecydować, jaki będzie typ gry wojennej, a także co otrzyma zwycięzca. Bóg lub bogini, którzy przegrywają w grze wojennej, muszą bezwarunkowo przestrzegać warunków ustalonych podczas Denatus. Rodzaje gry wojennej obejmują pojedynczą walkę, oblężenie i różne inne. Konwersja Konwersje mają miejsce, gdy osoba przechodzi z jednej familii do drugiej. Gdy osoba zmieni familię, musi odczekać rok, zanim wróci lub przejdzie do innej familii. Do konwersji potrzebna jest zgoda obu zaangażowanych bogów. Misja Misje to rozkazy przypominające zadania, wydawane przez gildię. Rodzina, która je otrzymuje, musi wykonać polecenie. Kasyno Kasyna to obiekty eksterytorialne, stworzone po raz pierwszy, gdy gildia poddała się bogom pragnącym obiektów rozrywkowych. Współpracując z organizacjami zewnętrznymi, obiekty rozrywkowe zostały stworzone w dzielnicy rozrywki. Problemy spowodowane w kasynach mogą stać się problemami międzynarodowymi, ponieważ są prowadzone przez organizacje zewnętrzne, a zatem są strzeżone przez Gensha Familia. Teatr Teatry były drugą lokalizacją stworzoną wraz z kasynami. Podobnie jak kasyna, teatry są eksterytorialne i są prowadzone przez zewnętrzne organizacje.